Dziupla lektorska Sowa zaprasza. Info Plus, 30 lipca, Andrzej Petel Petelski, oto najświeższe wiadomości. Z kraju. Jarosław Kaczyński, główny strateg i wódz polskiej prawicy, rozumiejąc potrzebę wypoczynku Polaków, postanowił zawiesić swoje gospodarskie wizyty po Polsce. Uznał, że okres wakacji powinien służyć pluskaniu się w Bałtyku lub wędrowaniu po górach, a nie braniu udziału w wiecach politycznych. Oczywiście totalna opozycja próbuje zdyskredytować pana prezesa i głosi, jakoby odwołania spotkań spowodowane były coraz liczniejszymi manifestacjami i okrzykami „będziesz siedział”. Szkoda tylko, że opozycja nie rozumie, że owo „będziesz siedział” to nie żadne groźby więzienia, a żądania ludu posadzenia Jarosława Kaczyńskiego na tronie króla Polski. Jeśli ktoś ma siedzieć w więzieniu, to zapewne będzie to Donald Tusk za kolaborację z Niemcami. Chwilę po tym, jak opuściły bazę lotniczą w Stanach Zjednoczonych, w Polsce wylądowały myśliwce F-22 Raptor. O ich niezwykłych możliwościach technicznych poinformowała dziennikarka Telewizji Polskiej. Stwierdziła ona, że te znakomite maszyny bojowe nie potrzebują żadnego dodatkowego wspomagania, aby osiągnąć prędkość światła. Zakładając, że wynosi ona w przybliżeniu 300 tysięcy kilometrów na sekundę, to pomiędzy startem w USA i lądowaniem w bazie w Łasku upłynęło niecałe 0,03 sekundy. Na miejscu Putina już zaczęlibyśmy drżeć ze strachu i wieszać białą flagę, a na miejscu Jacka Kurskiego z pani dziennikarki uczynilibyśmy naczelną redaktor Wiadomości. Z prędkością światła, rzecz jasna. Bezczelne lewackie media zakłóciły spokój i mir domowy Jarosława Kaczyńskiego. Dokonały zmanipulowanych zakupów w jednym ze sklepów na Żoliborzu obok miejsca zamieszkania pana prezesa, wykorzystując napędzoną przez Putina inflację oraz przekupując najpewniej obsługę placówki handlowej, starały się udowodnić, że ceny artykułów w porównaniu do słynnego już koszyka Jarosława Kaczyńskiego wzrosły o prawie 50%. A ile, szanowna opozycjo, wzrosły dochody? O tym już nie wspominacie?
Ile pan prezes dał obywatelom pieniędzy, żeby mogli sobie godnie żyć nawet w czasie Putin inflacji? Czy kiedykolwiek Donald Tusk tak zadbał o Polaków? Otóż nie. Niemców może tak, ale Polaków nigdy. W Szczecinie po raz czwarty przeszedł Marsz Równości. Niestety obyło się bez incydentów. Pochód próbowało powstrzymać inne zgromadzenie, które na trasie tęczowego przemarszu ustawiło samochód z hasłami przeciw lobby LGBT, a z głośników umieszczonych na aucie wybrzmiewał odmawiany różaniec. Oczywiście organizatorzy Marszu Równości po raz kolejny pokazali, że za nic mają naszą narodową i chrześcijańską tożsamość i stanowią jedynie przypadkową zbieraninę biednych, chorych ludzi. Dużo czeka nas jeszcze wysiłku, aby uzdrowić polską młodzież. Na szczęście dotacje celowe Ministerstwa Dziedzictwa Narodowego wspomagają finansowo prawdziwych patriotów. Już niebawem żołnierze Chrystusa pod wodzą Roberta Bąkiewicza zasieją ten ugór patriotycznym ziarnem. Z zagranicy. Gdy w Polsce rząd Mateusza Morawieckiego robi wszystko, by chronić dzieci nienarodzone, sąd w Kanadzie bierze w obronę miłośniczki seksu. Otóż zapadł tam wyrok, że stosunek seksualny bez prezerwatywy może mieć miejsce tylko i wyłącznie za zgodą kobiety. Gdy mężczyzna o taką zgodę nie zadba i nie założy gumowego wdzianka, może zostać oskarżony o gwałt. Jak widać, zachodnie cywilizacje chwieją się niebezpiecznie na moralnej krawędzi. Kiedy nastąpi opamiętanie? Ciekawe, czy kanadyjskie kobiety zdają sobie sprawę, że używanie prezerwatyw to jest grzech śmiertelny. Może parę prelekcji biskupa Jędraszewskiego otworzyłoby im oczy i uwolniło od wiecznego potępienia. Facebook dba o poprawność polityczną i moralną. Już za pokazanie nieopatrznie damskiego sutka można dostać bana, a wypowiedzi uwłaczające Rosjanom mogą być potraktowane jako mowa nienawiści, niezależnie od kontekstu, choć najczęściej pojawiają się one jako głos przeciw wojnie w Ukrainie. Takie godne podziwu pilnowanie poprawności nie przeszkadza samemu Facebookowi zamieszczać w ich kenijskiej wersji aplikacji płatnych reklam nawołujących do czystek etnicznych. No, ale kto tam bangla po kenijsku? Szelest dolarów nie ma narodowości i brzmi bardzo przyjemnie dla ucha.
Zdobyliśmy dowód na to, że podejrzewanie Prawa i Sprawiedliwości o sympatyzowanie z doktryną putinowskiej Rosji i powielania metod rządów to wierutna bzdura. Dowodu dostarczył sam Putin. Postanowił on nieoczekiwanie wypłacić rosyjskim emerytom 13. emeryturę. 13. W momencie, kiedy rząd Mateusza Morawieckiego zastanawia się nad 15. Łatwo jest rzucać oszczerstwa na prezesa Kaczyńskiego i rząd polski. Trudniej za to dostrzec bezczelne umizgi Donalda Tuska do skompromitowanych europejskich elit. Sport. W meczu piłkarskim pierwszej ligi zmierzyła się Wisła Kraków i Arka Gdynia. W obecności 15 tysięcy polskich kibiców doszło do nagannego rasistowskiego zachowania. Ciemnoskóry piłkarz Arki, Peruwiańczyk Christian Aleman, wyprowadził z dwóch pięści jednocześnie cios w głowę białego piłkarza Wisły Chorwata Iwana Jelicza. Na szczęście żaden z Polaków nie włączył się w tę bijatykę, gdyż uprzedzenia rasowe są nam zupełnie obce. Pogoda. Może na Podlasiu nie jest za słonecznie i za upalnie, ale za to wiatr nie zrywa dachów z domostw, nie łamie drzew i nie zatapia piwnic. Dlatego nie narzekajcie, tylko Bogu dziękujcie, że miłościwy i wyrozumiały. Bo za to, co gadacie na pana prezesa, już dawno powinny spaść na was plagi egipskie. A było ich 10, więc radzę przystopować z tą krytyką PiSu. Dzisiaj to wszystkie informacje. Zapraszam za czas jakiś, o ile coś się wydarzy, bo po próżnicy gadać nie będziemy. Info. Trzymamy rękę na plusie.